Symbol nowego życia, a zarazem odwieczna zagadka biologii. By powstało nowe życie, komórka żeńska jajowa musi połączyć się z komórką męską. Miliony plemników, a każdy z nich, podobnie jak komórka jajowa, ma w sobie porcję chromozomów. W ich wnętrzu ukryte są geny, chemiczny plan, według którego powstanie nowy organizm, ale zarówno plemnik, jak i jajo mają w sobie tylko połowę potrzebnych do tego celu chromozomów. Podział komórkowy. W procesie zwanym mejozą nitkowate chromozomy połączone dotąd w parę oddzielają się od siebie i przechodzą do różnych komórek potomnych. Dlatego każde dojrzałe jajo i każdy dojrzały plemnik ma tylko połowę chromozomów potrzebnych nowemu organizmowi. Jeśli więc każda z komórek płciowych ma w sobie tylko pięćdziesiąt procent planu nowego życia, to muszą się one połączyć. W procesie zapłodnienia plemnik wnika do komórki jajowej, przynosząc brakującą porcję chromozomów. Natura odtwarza to, co najpierw sama podzieliła i prowokuje do pytania, kto tu jest ważniejszy?
Na to pytanie, wbrew pozorom, wcale jest niełatwo odpowiedzieć, kto tu jest ważniejszy. Otóż zwykło się sądzić, że ważniejszy jest jednak organizm żeński, ponieważ od niego zaczyna się życie. Ta odwieczna pramatka jest najważniejszym czynnikiem zachowania gatunku. Zresztą nie darmo w historii gatunku zwanego Homo sapiens była taka, jedni mówią ciemna, inni jasna karta historii, która nazywała się epoką matriarchatu. I to, że taki obiegowy pogląd funkcjonuje, skłania od razu do oczywistego pytania, które zresztą nie myśmy wymyślili, ale którym dzisiaj próbujemy się zmierzyć. Czy organizmy męskie, innym słowy, innymi słowy, czy mężczyźni są w ogóle potrzebni? Czy jest możliwy świat bez nich?
Już odpowiadając z tego miejsca, no, mógłbym powiedzieć oczywiście tak, no przecież sens istnienia siebie samego. A jednocześnie wrodzony pesymizm każe mi patrzeć na sprawę zupełnie inaczej, bo Skąd się wzięli? Oczywiście są produktem ewolucji gatunków, a ewolucja to jest w przyrodzie działanie troszeczkę na ślepo. Wymyśla się nowe rozwiązanie i potem sprawdza. No w pewnym momencie rozwiązanie typu mężczyzna okazało się przydatne, ale, ale czy to nie jest przypadkiem chwilowe? I czy na przykład sam fakt, że połowa organizmów na Ziemi, zwierzęcych, roślinnych, rozmnaża się drogą bez, bezpłciową i jest dobrze, czy przypadkiem już tylko to nie każe patrzeć na sprawę istnienia samego mężczyzny w sposób zdecydowanie podejrzany? Bez niego można się obyć. Można.
Instynkt nakazuje, by szukać partnerki za wszelką cenę, by zachwycić ją i zdobyć. Ale ileż trzeba się przy tym natrudzić, ile stracić czasu, wie tylko ten, kto próbował. Niektóre zwierzęta łączą się w pary tylko nocą. Neonowe błyski są na pewno atrakcyjną zachętą, ale świetlikowi potrzebna jest pewność, kto odpowiedział na jego zaloty. Musiał więc stworzyć niepowtarzalną sekwencję błysków, by uniknąć tragicznych nieporozumień, a poza tym wiadomo, jak kosztowne jest światło. Dla wielu zwierząt żyjących samotnie lub w głębokim ukryciu już samo opuszczenie kryjówki jest ogromnie niebezpieczne. Ta samica ośmiornicy jest łakomym kąskiem dla rekinów, fok, a nawet węgorzy. Spotkanie dwóch ośmiornic może być naprawdę czułe. Mają przecież do dyspozycji szesnaście ramion. Ale rozmnażanie wymagało z tego powodu poważnych zmian ewolucyjnych. Jedno z ramion samca, dokładnie trzecie z prawej strony, musiało przekształcić się w narząd rozmnażania, tak zwany hektotylokus. Specjalnym kanałem wewnątrz tego ramienia plemniki przedostają się do organizmu samicy. Wielki francuski przyrodnik Georges Cuvier badał kiedyś życie ośmiornic i stwierdził, że hektokotylus to siedlisko nieznanego mu pasożyta. Prawda była inna, to samiec musiał przystosować swą anatomię dla podtrzymania gatunku. Trud, jaki zadają sobie niektóre samce, by wywrzeć na samicach odpowiednie wrażenie, jest doprawdy imponujący. I nie chodzi tu tylko o niewiarygodne wprost barwy upierzenia, które mają przyciągnąć uwagę. Ten ptaszek tworzy przecież niezwykły spektakl malowany obrazem i dźwiękiem, po to, by zdobyć partnerkę. Ale jakim kosztem? Cena jest naprawdę wysoka. Olbrzymi wysiłek fizyczny, napięcia związane z rywalizacją i wystawienie się na atak wrogów.
Ale stawka w tej grze może być jeszcze wyższa, ostateczna. Ten pająk to prawdziwy artysta. Nitki pajęczyny nie służą mu tym razem do oplątania ofiary. Stał się subtelnym instrumentem, na strunach którego pająk wygrywa niezwykłą serenadę miłosną. Chodzi o to, by czarnej wdowie udowodnić, że ma do czynienia nie z muchą, a z prawdziwym samcem. Na razie pajęcza serenada przynosi pożądany skutek. Ale zapłodnienie dające początek nowemu życiu staje się czasem preludium śmierci. I gdzie tu sprawiedliwość?
No i proszę, można to uznać za materiał dowodowy numer jeden. Samców w bród. Ale zobacz, że te akcje, które tam były pokazane, można uznać za fanaberię przyrody. No doprowadzono już do takiej sytuacji, w którym po prostu widać, że jest to rozwiązanie śmieszne. No, żaden konstruktor na takie by nie poszedł.
Wręcz powiedzieć można byłoby głupie, ale niestety dla mnie to nie był argument akurat udowadniający wyższość y, jakiejś innej formy rozmnażania się gatunków.
<laughs> No, tak.
Wręcz odwrotnie. Owszem, tu były te przykłady miały wiele, wiele zalet, ale jedną wadę. Dobrała się po prostu tendencyjnie. To był margines, to były pewne ekstrawagancje przyrody, <clears throat> która w tym procesie ewolucyjnym musi błądzić. No, wyszukuje sobie pewne skrajne sytuacje po to, by stworzyć coś, co będzie obowiązywało w świecie przyrody i obowiązuje.
Nie, ja, ja rozumiem, że ty bronisz sytuacji mężczyzn. Ja rozumiem tę sprawę, oczywiście.
Nie, ja, ja bronię sytuacji, to znaczy jakby y, zastanawiamy się nad tym, dlaczego ta dominująca w przyrodzie forma rozmnażania, forma rozmnażania płciowego jest biologicznie lepsza, a jest lepsza po prostu dlatego, że w trakcie tejże formy rozmnażania dochodzi do rekombinacji genetycznej, wymieszania genetycznych cech obojga rodziców, dzięki którym osobniki potomne są na ogół żywotniejsze, zdrowsze, lepiej przystosowane do ryzyka związanego z bytowaniem w określonym środowisku i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście to byłaby prawda, gdyby nie istniały przykłady na nie. Materiał dowodowy numer dwa, który zamierzam ci przedstawić, to zresztą wystarczy rozejrzeć się wokół. Popatrz na przykład na ogródek czy na trawnik. Kto tam dominuje? Trawka, którą się? Nie, tam chwasty, mlecze, powoje i tak dalej, i tak. A chociażby na mszyce. Ich siłą jest to, że rozmnażają się bezpłciowo. I to jest właśnie ten dowód numer dwa. Metoda, ideał.
Niezliczone zastępy roślin i zwierząt robią to właśnie tak. Do rozmnażania nie potrzeba im nic więcej jak tylko siebie. Jednokomórkowe pierwotniaki po prostu dzielą się na pół. Dwie identyczne połówki. Oto sposób na życie bez seksu. Toczki żyją w koloniach. Te prymitywne organizmy osadzone są w galaretowatych kulach. Każdy z tych białych punktów na powierzchni sfery to pojedyncza komórka, jeden organizm, a wszystko widoczne dopiero pod silnym mikroskopem. Kolonie potomne rosną wewnątrz kolonii matki. Gdy warunki zewnętrzne są pomyślne i kałuże pełne wody, decydują się na własną egzystencję. Młode kolonie są identyczne i jest ich dużo, rozwijają się lawinowo. Podobnie jak dafnia, organizm nieco bardziej skomplikowany, ale również obywający się bez samców. Każda z tych wodnych pchełek produkuje od dwudziestu pięciu do trzydziestu identycznych jajeczek. Każde z jajeczek jest przy tym nosicielem kompletu informacji genetycznej matki i wewnątrz tych jajeczek, nawet przed ich poczęciem, już znajduje się nasienie ich własnego potomstwa. W dużych pchełkach rosną małe, nic nie wiedząc o tym wcale, a w tych małych jeszcze mniejsze i nikt nie wie, które pierwsze. Skoro nie ma samców, a tylko samice i wszystkie wydają na świat potomstwo, jasnym jest, że metoda ta jest co najmniej dwakroć wydajniejsza od seksualnych sposobów rozmnażania. Kolejny przykład pochodzi z pustynnych strumieni Meksyku i Ameryki Południowo-Zachodniej. Te małe rybki, podobne do gupików, nazywają się Poeciliopsis. I jak dotąd nie znaleziono samca, są tylko samiczki i identyczne córki. Ale w tym przypadku jest jeden haczyk. Ich rozmnażanie zależy od samca innego gatunku. Stymuluje on samiczkę przez skubanie, a nawet potrafi dokonać fizycznego zapłodnienia. Niestety całkowicie bezowocnie, albowiem jaja pozostają niezapłodnione. Stymulacja uruchamia jednak mechanizm wytwarzający jajeczka. Samiczka zaczyna produkować jajeczka identyczne jak ona sama, ale odkryto to nie tak dawno. Kłopot polegał na tym, że aseksualne samiczki żyją w bliskim sąsiedztwie z bardzo podobnymi samiczkami innego gatunku o całkiem normalnym seksualnym sposobie rozmnażania. Samce tego gatunku konkurują ze sobą, by objąć w posiadanie cały harem samiczek. Zwycięzca w konkurach przyjmuje ciemniejszą barwę. W rezultacie pojawiają się całe zastępy wolnych strzelców o niewyżytym popędzie. I gdy właściciel haremu nieopatrznie odwróci się od trzódki, zaczynają się podchody, a nasza mała rybka, Poeciliopsis, przy okazji ma wszystko co najlepsze. Zainteresowanie samców, a więc naturalną stymulację, a przy tym brak konieczności mieszania swych wartościowych genów z innymi. Oto sposób na powtarzalność.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja właściwie nie powinienem komentować, bo to sprawa jest jasna aż nadto, prawda? Rzesze organizmów potomnych identycznych własnościami z organizmem matki.
To właśnie źle.
Ależ bardzo dobrze, przecież te słabe matki już wyginęły w trakcie procesu ewolucji, zostały te najsilniejsze, idealnie dostosowane do środowiska. Na dodatek zauważ, że ta szybkość związana z procesem, z tym procesem rozmnażania jest zdecydowanie większa niż na drodze płciowej. No, w związku z tym i proces jest wydajniejszy, i zaludnić, i opanować, i skolonizować środowisko także zdecydowanie łatwiej. Same plusy. Same plusy, mój mężczyzno.
Tak, poza, tak, poza jednym, poza jednym mankamentem, mianowicie takim, że jak zauważyłeś zapewne, organizmy, te, te dziwne rybki, rzeczywiście szokujące, żyją w specyficznym środowisku wodnym, które od milionów lat zmieniało się niezwykle mało.
mężczyzno. No.
I to im umożliwiło, i to umożliwiło im właśnie przetrwanie.
No fakt, że to stabilne warunki są, to
Gdyby te warunki zmieniały się tak jak na powierzchni naszej planety, z całą pewnością ten gatunek należałby do mroków historii. I tutaj właśnie widać najwyraźniej, że gatunki rozmnażające się drogą płciową mają tę ogromną przewagę, że są w stanie przystosować się do zmieniających się warunków środowiskowych. Gdyby było inaczej, to co zamieszkiwałoby dzisiaj powierzchnię Ziemi, która tak ogromnie się przecież zmieniła i klimat i tak dalej? Głupiki, chwasty i ewentualnie jednokomórkowce, według twojej teorii, prawda?
tendencyjnie dobierane przykłady.
Nie, no to, są, to jest po prostu metoda rozumowania, wydaje mi się całkowicie uprawniona i y, można by znaleźć oczywiście dużo ważniejszych i bardziej zasadniczych przykładów świadczących, że ta teza jest trafna, że właśnie to wymieszanie genów jest szansą na przystosowanie się do zmiennych warunków środowiska.
Nowy Meksyk. Granica dwóch różnych terenów pustynnych. Po jednej stronie trawy, po drugiej niewysokie chaszcze i zarośla. To właśnie tu żyje niezwykła jaszczurka. Jej odmienność bierze się stąd, że jest krańcową feministką. Nie polega nawet na zastępczej stymulacji czy czymkolwiek innym. W końcu lat pięćdziesiątych doniesienia o jednopłciowej jaszczurce były przyjęte z niedowierzaniem. Stwierdzono to jednak ponad wszelką wątpliwość. W niewoli rodziły się same córki, a te z kolei w całkowitej izolacji płodziły dalej samiczki. Czy jednak było tak zawsze? Rozwiązanie zagadki kryło się w jej dwubarwnym stroju, paskach na ciele i plamkach na odnóżach. W tej części Nowego Meksyku, suchej i porośniętej kępkami traw, żyły zawsze jaszczurki o pasiastych tułowiach, ale gładkich odnóżach. Są to normalne, dwupłciowe zwierzęta.
Drugą część terenu pokrywa większa roślinność i żyją tu jaszczurki bez pasków, ale z plamkami. Te również rozmnażają się całkowicie normalnie, czyli płciowo. Jakiś czas temu, zapewne w okresie ostatniego miliona lat, te dwa pokrewne gatunki spotkały się na granicy dwóch różnych obszarów. Hybryda środowiskowa stworzyła w efekcie dziwaczną krzyżówkę. Połączone geny obu rodziców w rezultacie dały istotę z paskami i plamkami jednocześnie. Ten wybryk natury polegał jednak na tym, że rodzić mogły się później tylko samiczki, a więc osobniki identyczne z pierwowzorem. Być może warunki środowiska w przeszłości pchnęły przez moment ewolucję właśnie tym torem. Być może płciowość czy bezpłciowość jest odpowiedzią na warunki bytowania danego gatunku. Odpowiedzi na to pytanie spróbujemy poszukać w tropikalnej dżungli. Wydawać się może to rajem dla życia, bogactwo form, niespożyte zasoby zieleni, pożywienia, miejsc do ukrycia przed wrogiem. Wysokie temperatury i deszcze tworzą tę obfitą szatę roślinną. Ale zwierzętom mimo pozorów wcale nie jest tu tak łatwo. Atrakcyjne środowisko szybko wypełniło się bowiem wszelkimi możliwymi istotami, dużymi, małymi i jeszcze mniejszymi. Zaczął się etap konkurencji. Na każdym kroku zaroiło się od drapieżników. Aby przeżyć, trzeba było uciekać szybciej, latać wyżej, wkopywać się głębiej. Istna dżungla. Nic dodać, nic ująć, jak to w życiu. Ta zatłoczona dżungla nie jest w stanie utrzymać przy życiu nieskończonej liczby osobników jednego gatunku. Każdy z nich musi być jedyny w swoim rodzaju. Jakość to właśnie się liczy, a nie ilość. Potrzeba jest zatem zmian, pomysłów, wynalazków, a to wymaga seksu. W takim wyścigu o życie uczestniczą też żaby błotne i choć aktywne są jedynie nocą, to i w ciemności mają swych śmiertelnych wrogów. Nietoperze natura wyposażyła w niezwykłą umiejętność echolokację, a dodatkowo wspaniały słuch. Z wielką łatwością wynajdują swój cel, niczego nie podejrzewające żaby w środku zalotnych skrzeków. Nietoperze wybierają ofiary o najgłębszym rechocie. To gwarantuje im dużą zdobycz. I rzeczywiście, żaby o takim rechocie to wyrośnięte, atrakcyjne również seksualnie osobniki. Żaby zdają się zatem być w sytuacji bez wyjścia. Mistrzowie zalotów są jednocześnie najbardziej łakomym kąskiem. Aby przeżyć, żaby musiały się więc posłużyć seksem. Tylko różnorodność dała im szansę na przetrwanie.
Mechanizm dotyczy nie tylko zwierząt. Żaby stworzyły sobie szansę przetrwania dzięki temu, że mieszając genetycznie, pomiędzy, dokonując tych mieszanek genetycznych, potrafiły odpowiednio atrakcyjnie rechotać, a równocześnie nie powiększać swoich wymiarów. To samo dotyczy gatunku ludzkiego. Jesteśmy, każdy jest inny, mali, wysocy, blondyni, bruneci, mądrzy, głupi, zdolni, niezdolni, prawda? To wszystko wynika z tych mieszanek genetycznych i to wszystko stworzyło nam szansę przetrwania i zaadaptowania się w istniejących hmm. warunkach.
Hmm, to niby dlaczego dziedziczy się głównie te cechy złe? Nie, nie, to tak na marginesie tylko, wiesz, wcale nie jestem o tym przekonany, bo po pierwsze tak, tamci to są tamci, tamci walczą o byt tak, jak umieją, a człowiek? Człowiek ma maszynę, ma inteligencję i inne rzeczy. Jego środowisko jest ustabilizowane. Jasne, że rozmnaża się płciowo, bo tak wymyśliła natura, bo tak kiedyś było trzeba, a może już nie. A może do rozmnażania, no dobra, potrzebni są mężczyźni, ale może nie tak dużo. Przecież faktem są dzieci z probówki, faktem są banki genów, to znaczy w postaci męskiego nasienia, na razie męskiego. Przecież, a zresztą dlaczego niby aż tak? Przecież istnieją eksperymenty biologiczne i to na zwierzętach niezwykle wysoko zorganizowanych, w którym do mm, rozwoju jaja jednak ta druga część chromozomów nie jest potrzebna. Przecież na przykład jajo żaby można zmusić do rozwijania się poprzez drażnienie bardzo delikatną igiełką. Były takie eksperymenty robione. A inne, no poprzez fakt na przykład wstrząsania w odpowiedniej kąpieli, czy dodawania odpowiednich y, roztworów soli i tak dalej, i tak dalej. Bez tego czynnika sprawczego w postaci plemników. I na przykład w laboratoriach y, profesora Gregory Pinkusa uzyskano w ten sposób prawdziwe, dorosłe osobniki żab, a to są kręgowce, przypominam, i prawdziwe, dorosłe króliki, a te to nie tylko kręgło, kręgowce, a także ssaki. To niby dlaczego nie człowiek?
Ale przypominam, że te osobniki wyhodowane, rzeczywiście fascynujące i niebezpieczne eksperymenty wyhodowane in vitro drogą bezpłciową są słabsze, gorzej zorganizowane, o wiele łatwiej narażone na wszelkie ataki konkurencji, czyli bakterii i wirusów, a wreszcie fakt, że takich eksperymentów nie robiono jak dotąd w odniesieniu do komórek ludzkich, świadczy tylko dobrze o naukowcach. Po prostu moralność i etyka stwarza tutaj nieprzekraczalne bariery i miejmy nadzieję, no więc teoretycznie miejmy nadzieję, że on zostanie w ogóle tylko w teorii.
Nie no, zgoda, ale ja rozważam problem teoretycznie. No.
Natomiast y, odpowiedź y, na to, czy y, ta forma y, rozmnażania jest lepsza czy gorsza, chyba, chyba nie ulega wątpliwości. Te eksperymenty, o których ty mówisz, miejmy nadzieję, będą tylko fantazją która pozostanie na zawsze zamknięta na kartach książek popularno-naukowych. Natomiast powstała nie tak dawno fascynująca też teoria tłumacząca, w jaki sposób człowiek broni się przed atakiem mikroorganizmów właśnie dzięki temu, że istnieją dwie płci.
Powiększenie setki tysięcy razy, wirusy, białkowe woreczki pełne chemii w postaci kwasów nukleinowych, płeć, wolne żarty, ważne, że to są wrogowie. Powiększenie kilka tysięcy, bakterie, pełna ignorancja seksu, rozmnażają się przez podział, ale nie sposób reprodukcji jest tu istotny, lecz szybkość. dwadzieścia pięć minut wystarcza, by kolonia wzrosła dwukrotnie. Nam, w najlepszym przypadku, zabrałoby to dwadzieścia pięć lat. Tysiąc razy wolniej. A tu dziesiątki stają się milionami dosłownie w kilka godzin. Miliardy osobników, tysiące rodzajów, a średnio połowa z nich to także wrogowie. Atakują kupą. No ale skoro na główce szpilki mieści się ich tysiące. Wobec takiej inwazji z zewnątrz nie mielibyśmy najmniejszych szans na przetrwanie. Na szczęście natura sprezentowała nam instalacje obronne. Tysiące komórek organizmu, mięśnie, wątroba, płuca, krew, cokolwiek. Różnią się zasadniczo, ale mają pewną cechę wspólną. Znak rozpoznawczy, chemiczne hasło, które organizm potrafi rozpoznać. Najeźdźca posługuje się podrobionym chemicznym paszportem. System natychmiast go rozpoznaje i uruchamia zespoły niszczące. Fachowo owe chemiczne znaki rozpoznawcze nazywa się antygenami. Dzięki ich rozpoznaniu system obronny wielkiego organizmu niszczy w zarodku dziewięćdziesiąt dziewięć procent inwazji i zawsze wraz z informacją genetyczną organizmy potomne nabywają wiedzę o fałszywych legitymacjach wrogów. Ale życie to zmiany. Najeźdźcy nie są głupi. Czasem w ciemnych spelunkach ewolucji zdobywają papiery pozwalające bezkarnie przenikać przez barierę systemu obronnego. A czasem używają przepustek tak nowych, że organa ścigania po prostu nie nauczyły się jeszcze odróżniać ich fałszu i wtedy... No dobrze, ale co to wszystkiego, wszystko ma wspólnego z seksem? Ma. Powiedzmy, że rozmnażamy się przez pączkowanie. Każdy organizm potomny wyposażony jest wtedy w ten sam mechanizm obronny, bo niby skąd ma brać inny. Jeśli sprytny najeźdźca oszuka układ obronny choćby w jednym przypadku, strach pomyśleć. Co innego, jego organizmy zbiorowiska różnią się wewnętrznym kodem. Obcy wygrywa, wygrywa wtedy co najwyżej bitwę, nigdy wojnę.
Ale przypomnijmy, ten system obrony, ten system chemicznych kodów rozpoznawczych określony jest przez informację genetyczną. Jeśli ta nie ulegnie zmianie, jeśli genetyczny garnitur jest ciągle ten sam, nie, nie jest. By narodził się nowy człowiek, konieczne jest wymieszanie informacji genetycznej dwojga starszych. Oto genialny sposób na różnorodność, na zapominanie o wrogach, których już nie ma i szybką odporność na nowo powstające czynniki ataku. Oto seksualna teoria odporności. Śpijcie spokojnie, mężczyźni. Bez was życie nie miałoby sensu.